Siódmy Kongres Przyszłości Warmii i Mazur.
W naszym studiu gościmy kolejnego gościa. Jest nim pan Paweł Cieśliński, starosta działdowski. I powiat działdowski jest też jednym z partnerów tegorocznego Kongresu Przyszłości. Panie starosto, ma pan na swoim koncie już tytuł samorządowca roku w kategorii starosta, a w tym roku decyzją mieszkańców również znalazł się pan na podium. Natomiast to nie wszystko, bo otrzymał pan również prestiżową nagrodę Marki Warmii i Mazur za budowanie pozytywnego wizerunku województwa oraz działania na rzecz rozwoju naszego regionu. Oczywiście serdecznie gratuluję i cieszy się pan, że pana praca po raz kolejny została przez mieszkańców doceniona?
Jest to wspaniałe wyróżnienie, dlatego że po raz pierwszy jesteśmy w ogóle brani pod uwagę jako marka województwa i nasza przynależność do tego województwa dzisiaj jest jak gdyby tym podsumowaniem całej naszej ciężkiej pracy. A myślę, że cały czas wspierając i działając na terenie naszego województwa, staraliśmy się, żeby to województwo dalej się rozwijało i wspólnie z nami się rozwijało. Dlatego też ta nasza ciężka praca, mimo że jesteśmy bardzo daleko od stolicy naszego województwa, od Warmii i Mazur, praktycznie w części tylko jest to teren Mazur, a części już nawet Mazowsza. Jesteśmy na pograniczu, ale cały czas jesteśmy tutaj wspólnie i razem z Warmią i Mazurami i chcemy razem funkcjonować i razem chcemy żyć, więc ta nasza ciężka praca na rzecz naszego województwa została dzisiaj doceniona.
Super. Panie starosto, właśnie dlaczego warto odwiedzić powiat działdowski?
No cóż, jesteśmy, tak jak powiedziałem wcześniej, na pograniczu Warmii i Mazur, tak zwana brama Warmii i Mazur, gdzie mamy już piękne jeziora, bo mamy przepiękne jeziora na terenie gminy Rybno, na terenie gminy Lidzbark, ale również i przepiękne zabytki, piękne tereny, które można odwiedzić, takie typowo rolnicze, trochę mazowieckie, płaskie, które też są przepiękne. Ale przede wszystkim Działdowo bardzo dobrze rozwija się nie tylko przemysłowo, bo wiadomo, że stawiamy bardzo mocno na przemysł, na rozwój naszego powiatu, bo to daje nam przede wszystkim środki finansowe na wszelkie inne działania. Ale przede wszystkim budowa ścieżek rowerowych, rozwój infrastruktury sportowo-rekreacyjnej i do tego jeszcze oczywiście rozwój obiektów zabytkowych, które powiedzmy reaktywacja czy odnowienie obiektów zabytkowych, które są bardzo często odwiedzane. Także wiele, wiele czynników powoduje to, że warto odwiedzić Działdowszczyznę, a poza tym Myślę, że Działdowo i powiat działdowski charakteryzuje się też bardzo przyjaznymi mieszkańcami, którzy są bardzo otwarci na wszystkie osoby odwiedzające nas, turystów, na osoby chociażby przejezdne. Także zapraszamy wszystkich do naszego powiatu. Jesteśmy w każdym względzie gotowi na to, żeby starać się spełnić oczekiwania naszych gości, którzy do nas przyjadą. A do tego dla osób, które chciałyby się osiedlić na naszym terenie, mamy również szeroką ofertę pracy, bardzo dobrą w tej chwili, bardzo wysoki poziom oświaty, ale również staramy się coraz lepiej funkcjonować jako służbę zdrowia, wsparcie właśnie naszych mieszkańców służbę zdrowia i wiele innych takich rzeczy właśnie, o których wcześniej mówiłem, rekreacja, sport, wypoczynek, to się u nas bardzo rozwija, ale też myślimy bardzo na, jak to mówią, do przodu, naprzeciw i uważamy, że sąsiednie powiaty są bardzo ciekawe. Tak między innymi mamy tutaj taki pomysł z powiatem nidzickim, z panem starostą, połączenie Działdowa z Nidzicą ciągiem pieszo-rowerowym, co wcale nie jest takim, myślę, że trudnym tematem, bo już 1/3 mamy zrobione.
No właśnie, panie starosto, za nami już ponad 4 lata kadencji i jakby pan ocenił ten czas?
Bardzo trudny, bardzo wymagający, bo i pandemia, 2 lata jednak pandemii, teraz kryzys ekonomiczny w części oczywiście, ale przede wszystkim energetyczny, związany z wojną w Ukrainie. Do tego uchodźcy, co prawda my nie byliśmy zbyt atrakcyjni dla uchodźców, więc nie mieliśmy ich zbyt wielu, ale tych, których mieliśmy ponad 100 osób, udało się zabezpieczyć w ramach naszej działalności powiatu. Do tego gminy bardzo intensywnie włączyły się w zabezpieczenie uchodźców z Ukrainy. Więc 3 lata bardzo ciężkie, ale inwestycyjnie bardzo korzystne dla powiatu i dla gmin powiatu działdowskiego, dlatego że ogromne środki, które wpłynęły do nas i jeszcze z samorządowe, czyli z unijne poprzez Urząd Marszałkowski, ale bardzo duże środki również i rządowe, które bardzo mocno nas wsparły i pozwoliły na zrealizowanie i dużej ilości inwestycji, które były planowane, ale również inwestycji, które były w naszych zamierzeniach, ale nie do końca wiedzieliśmy, że będziemy w stanie je zrealizować, jak chociażby przywrócenie funkcjonowania naszego byłego zespołu szkół w Gródkach, gdzie w tej chwili przygotowujemy budynki dla pielęgniarek, jak chociażby inwestycje w nasz szpital i wiele, wiele innych rzeczy. Także to nie tylko powiat, to nie tylko drogi, bo każdy się przyzwyczaił, że powiat inwestuje w drogi, ale my bardzo wiele rzeczy. A myślę, że ogromnym sukcesem jest inwestycja w dzieci i młodzież, bo to jest taka bardzo przyszłościowa działalność i to, co przyniesie w przyszłości efekty za 5, 10, może 20 lat.
I tego oczywiście serdecznie życzymy. Panie starosto, dziękuję bardzo za rozmowę i oczywiście raz jeszcze gratuluję obu nagród.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.